Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj Sławek już od rana jeździ. Przywiózł deski, zaraz wam powiem po co. A tutaj co masz, kukurydzę i groch?
Kukurydzę. Tu są kukurydzy się magazyn.
Grochu już nie było, aha, czyli dostawa kukurydzy. A przy okazji, że miał przyczepkę założoną, to podjechał jeszcze na tartak, właśnie jak widzicie po deski, bo jest pewien plan do zrobienia. Tylko że zanim pójdę wam tam pokazać, co będzie robione, to ty mówiłeś, że coś jeszcze tutaj do kóz, tak? To zaraz pójdziemy zobaczyć, bo w sumie nawet nie wiem, o co chodzi. Co do kóz, bo tam jak wam mówiliśmy wcześniej, to będziemy chcieli tam właśnie kozom wybieg zrobić taki długi, czy nie wybieg, takie przejście na pastwisko, nie?
Znaczy nie, to... Ale to...
To o to chodzi?
Ale to jeszcze będzie... Nie, na ten jeszcze.
A jeszcze na ten, dobra.
Tu mają.
Myślałam, że już na tamto właśnie, tylko trzeba tutaj odkopać najpierw te deski.
Dobrze, ja
Najpierw Sławek zadzwonił, co?
kupowałem dzisiaj.
A, jeszcze Sławek mówi, że już wracał, bo tam zadzwonił w ogóle, bo dzisiaj sobota, to tak zadzwonił, czy w ogóle mają otwarte i sam sobie wybierałeś znowu.
No.
<laughs> Aha, to tak się stało. Poczekajcie, <laughs> patrzcie, co się stało.
Troszkę przed domem szczeliło mi.
Sławek mówi, że tutaj kawałek przed domem już, to już wiecie, dojechał na podwórko, bo bez sensu te parę metrów tam ściągać, a zresztą nie tak łatwo to teraz pewnie, nie?
No bo teraz no bo to jest lekka, było załadowane całe to ją, ale teraz odkręć.
No właśnie.
Jak pusta.
Jak jest puste, to źle odkręcić?
No.
Czemu?
No bo się będzie obracało całe koło, nie?
A, że całe koło się będzie obracało. No ale nie myślałam, że aż tak. Myślałam, że ci się przebiło, ale nie tak, że aż tak wysadziło. No tak, no cóż, no stało się, no. <laughs> Felga osobno, koło osobno. A masz jakiś ten, żeby zamienić?
Muszę coś poszukać jakieś koło.
Bo to jest od samochodu jakieś tam, czy co?
No ale to jest chyba ja mam mniejsze.
Jakiegoś malucha czy coś, czy nie?
Nie, od cieniasa chyba to było.
A, od Seicento chyba, tak?
Muszę zobaczyć, czy mam takie.
Bo Sławek kiedyś Seicento się woził. <laughs> To gdzieś tam może jeszcze pochował te opony. Dobra, idziemy zobaczyć, co on tam, o co mu chodzi, bo ja w sumie tak sama nie wiem, bo tylko wyszedł, mówił, że jeszcze... A, takie tylko, żeby...
Tak, i wtedy do tego paletę.
I do tego dopiero paletę, tak?
Żeby, tylko że to od środka, żeby te tymi rogami tego nie rozginały.
No, od środka, bo one właśnie tutaj rogami to przecież kiedyś mi uciekły, albo wiecie, głowę wsadzi, jak rogi ma, no to później nie może wyjąć, bo rogi zablokują.
A łeb przychodzą. No to wtedy tak
Także takie coś od środka, od wewnętrznej strony ogrodzenia, tak, na to paleta i tak całe ogrodzenie, tak?
no. No. Chyba, że palet zabraknie. Pokażę.
Chyba że palet zabraknie, no to zobaczymy.
I tu wtedy ten palet.
No tak, to już nic nie zrobią, nie? No, bo to mówię, tutaj tam jest w ogóle na dole bardzo poodginana ta siatka już, a to też było tak robione na szybko to ogrodzenie.
Nie, bo to ta siatka też taka cienka jest.
Siatka też taka widać byle jaka, nie najlepszej jakości, także cienka w sensie.
Także tutaj mieliśmy już przecież kiedyś mi pouciekały, drzewka poobjadane.
Tu drzewka poobdzierane.
To teraz to nie widać, bo zima jest, no to tam nie widać, czy objedzone, czy o co chodzi.
No najbardziej to jest te obżarte. Te.
A jo, tamte takie malutki tylko sterczy, tamte to już jest w połowie obżarte. Nie wiem nawet, co to jest za drzewko. A nie jest kartka jakaś jest, czy nie?
No.
Jest jakaś kartka, co to za drzewko? Nie wiem, to jabłoń, no tak mi się wyda.
Jabłoń. Kosztylka jeszcze.
Kosztela, a w ogóle tutaj kiedyś kosztela rosła, nie? Taka wielka. Tutaj gdzieś mniej więcej. No, tylko że ona już później bardzo dużo jemioły miała, nie wiem, czy to robiło coś jej, czy nie robiło.
Tu była kosztylka.
No mówię tu. A, no pieniek nawet jest tu. O, niewyrwany pieniek. Później kiedyś tam piorun parę razy w nią trzasnął, nie? To ona już się tak sypała, no już niestety nic z niej nie było, ale bardzo dobre jabłka, nie wiem, czy kojarzycie, czy nie kojarzycie. Tak już poza tematem, twarde, cholernie twarde, ale takie słodkie i soczyste, nie? Pyszne jabłka, naprawdę pyszne. Bardzo stara odmiana i tutaj też niby odmiany stare kupowaliśmy, ale to już pewnie nie będzie to samo, nie?
Stary to są, nie?
Zobaczymy, bo tutaj dużo tych drzewek jest, ale to wiecie, teraz nie widać, bo to badyle sterczą. Także kiedyś tam, jak wiosną będą wypuszczać, to się przejdziemy, zobaczymy, jak tam żyją, czy nie żyją. No i takie właśnie stare odmiany, te najlepsze, ale mówię, to już na pewno nie będzie to samo, co wiecie. Nazwa jest ta sama, ale to na pewno nie będzie takie same.
No bo jakby miało być tak, to musiałby pewnie 10 lat, żeby zaczął owocować.
No.
A to przecież te niektóre jeszcze kwiaty miały, nie?
I jakie ogromne drzewa w ogóle były, ta kosztela właśnie. Tutaj jeszcze jakieś tam kiedyś było, to też przewróciłeś sam je, nie? No, no ale no teraz te młode drzewka, no to takie mniejsze wszystko rośnie.
No, no.
To już nie rosną takie ogromne drzewa jak kiedyś. Dobra, bo w sumie z tematu na temat. No, dobra. To teraz wam idę pokazać w ogóle, na co ta reszta desek, znaczy właściwie prawie wszystkie deski, z jaką myślą były kupowane. Już wam idę pokazać, powiedzieć, pokazać.
To tak jak było pod spodem są.
To też jeszcze nie koniec, bo jeszcze jest plan, ale to już na taką troszeczkę większą, jak to się mówi? Nie większą inwestycję, tylko jak to się...
Większy budowę.
Budowę też nie można powiedzieć. Ciut większe przedsięwzięcie, o dobra, tak to nazwę, ale to z czasem dopiero jak pojedziemy, kupimy deski, chociaż cokolwiek się zacznie dziać, to dopiero powiemy, bo to wiecie, tak jak ja <clears throat> często mówię, plany planami, a życie weryfikuje po swojemu, więc jak się uda, no to dopiero. Dobra, to nie biorę deski, bo bez sensu, co będę deskę brała.
Tymi krótkimi tam iść?
Idę. Co?
No te krótkie tam są, nie? No tu są jeszcze pod spodem deski, nie?
Co mam je wziąć? Aha, bo tu jeszcze pod spodem są.
No widziałeś, bo to są długie, są tam.
Tak, tu są długie.
I te są krótkie na tamto.
O, to ja tam i tak nie wiem, na co ci krótkie, na co ci długie.
No właśnie.
Wiem, jak to ma wyglądać. A długie?
Co? Długie na to, nie?
A, długie na to, a krótkie są na tamto.
No.
Dobra, te wszystkie długie są na te dla kus.
Jo.
Dobra. Bo Sławek se tam mierzy, myśli, ja to tam się w ogóle to nie wtrącam, ja tylko przyjdę zobaczyć, co on kupił. <laughs> Dobra, idę wam pokazać, na co te krótkie. Tam pod spodem co były, te krótkie.
Już wam pokazuję. Idziemy do tarasu, bo to będzie na taras w pewnym sensie. Bo tak sobie w sumie już planowaliśmy od zeszłego roku to zrobić. No ale teraz w tym roku już no trzeba, znaczy trzeba, no chcemy, po prostu chcemy. Już wam pokazuję, tylko muszę powoli iść, bo tu wszystko jeszcze w lodzie cały czas mamy. Po tych opadach deszczu, mróz, <laughs> wszystko jest zlodowaciałe. Dobra, teraz jak widzicie, no, zasłonięty jest taras, tak jak co roku zasłaniamy na zimę, znaczy co roku, drugi rok, bo teraz dopiero drugi rok jest zimą, więc zasłaniamy sobie tutaj od wiatru. I jak wiecie, tutaj odtąd dotąd jest wejście, tak jak schodek, nie? Tak jest wejście na taras i tutaj zaplanowaliśmy sobie. Czekajcie, może mi się uda wejść na taras, bo tutaj też jest pozamykane takie, wiecie, żeby tutaj nam nie wiało. Nie, dobra, za dużo odginania. No to w planie jest, żeby zrobić tutaj drzwiczki. Ale nie takie drzwiczki, że wiecie, trzeba nacisnąć, żeby wyjść, czy jakoś tak, tylko po prostu takie drzwiczki, które z jednej strony będzie trochę na pół przedzielone, o tak powiem. Nie na pół, tak całkowicie, że po środku będzie łączenie tych drzwiczek, że takie dwa drzwiczki, tylko po prostu z jednej strony szersze, jakby w razie będą zamknięte, a z drugiej strony węższe do wychodzenia, chyba że coś właśnie, żeby wiecie, jak coś będzie trzeba przynieść większego do domu, czy coś, czy na taras, no to tutaj, żeby można było dwie strony otwierać. I tak nie, teraz nie wiem, bo Sławek mówił też, że będą to takie drzwiczki, które się będą otwierały w obie strony. Czyli wiecie, tak jak się wchodzi do tego, <laughs> na Dzikim Zachodzie, <laughs> w Teksasie, jak się wchodzi do salonu, że się, wiecie, otwiera w jedną stronę i w drugą stronę drzwiczki, a przez środek się wchodzi, no to mniej więcej coś takiego, tylko nie wiem, czy to będzie jedna strona tylko otwierana, czy na stałe, czy obie cały czas będą tak, wiecie, że można sobie środkiem wejść po prostu, wiecie o co chodzi. Także nie wiem, jak tutaj pomyśli, czy jedne będą cały czas takie, wiecie, że nie wiem w sumie. Chyba będzie tak właśnie, że będzie można, wiecie, bez używania rąk sobą po prostu pchnąć te drzwiczki i po prostu wchodzić czy wychodzić. Ale wiem, że jedna strona ma być węższa, druga ma być szersza. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Muszę się go dopytać dokładnie, bo ja w sumie nie wiem, on tutaj ma jakiś plan, pomysł. No. I takie będą wysokości, jak jest tutaj balustrada, też nie za bardzo widać pod tą plandeką. Takiej wysokości równo z tą balustradą właśnie będą drzwiczki. A potrzebne nam jest po to, bo tak naprawdę mogłoby być bez tego, ale jest kilka powodów, dlaczego będziemy chcieli to robić. Pierwszy powód do tego, że nie będzie tak wiało, bo wiecie, nawet latem, no w tym roku mieliśmy w ogóle bardzo zimne lato. No to wiecie sami, że no wiecie, jakie było lato u nas, także wiało nam niesamowicie też tym tarasem, tymi drzwiczkami właśnie, bo tutaj wiecie, wszędzie dookoła jest balustrada. No to tu jak się siedzi przy stoliku, no to tak naprawdę się jest schowanym całkowicie i tego wiatru się nie czuje. No bo wysoko dosyć jest ta balustrada. A tam jest tylko ta przerwa właśnie, gdzie się wchodzi, gdzie balustrady nie ma i tam wszystko wieje, pada, wpadował śnieg nawet właśnie teraz jak ten.
Nawet tutaj tą szparą właśnie teraz, jak jest niby plandeka, ale to wiecie, jak śnieg. Jak śnieg sobie znajdzie dziurkę, to w każdą dziurkę wpadnie. Także wszystko tam było i właśnie nawet latem, że zimno, jak takie, wiecie, chłodniejsze dni, no to jest po prostu chłodno, żeby posiedzieć. W tym roku to już całkowicie. Także to jest taki jeden powód. Drugi powód, no to wiecie, Gabryś na lato, no to jeszcze nie będzie taki, żeby nam tutaj zwiewał. <laughs> No ale już powiedzmy jesienią, jak będzie, wiecie, na tarasie się będzie siedziało, no to by trzeba ciągle tutaj siedzieć, żeby z tych schodków nie spadł. Znaczy siedzieć, w sensie, że nie oderwać wzroku, wiadomo jak to jest z dzieckiem, no i tak się nie odrywa wzroku, ale tutaj będzie tak, no bezpieczniejszy po prostu, bo to wiecie jak to dzieci, to jest sekunda i może spaść. Niby nie jakaś wielka wysokość, ale to jest wszystko beton, jakby gdzieś tam się uderzył główką, ale zresztą no samo z siebie, no nie, no po prostu trzeba zapobiegać, o. No to jest druga sprawa właśnie Gabryś, no i później nie tylko na teraz jesień, tylko wiecie, no już na cały czas tak naprawdę. No i trzecia sprawa, no to psy. Jak psy wypuszczamy, tutaj nie mówię o Kreciku i Perle, bo oni tutaj tam mają swoją miskę, one tutaj sobie, wiecie, jak chcą do domu przyjść, to też często tędy przychodzą, ale chodzi o tamte psy, wiecie, tamte, które są przy budzie, Rico i Fado. Jak się je wypuszcza, no to Rico, nie Rico, Fado zwłaszcza, no to od razu tutaj przychodzi na taras, no bo wiecie, tutaj te psy mają też swoją miskę, jedną mają w domu, drugą mają tutaj. Zawsze coś tam, jakieś resztki jedzenia zostają, no to wiecie, on zawsze przybiega sprawdzić, co tutaj jest dobrego, czego on nie dostał może. No i jak tak sobie przybiega na ten taras, no to nie jeden raz się zdarzyło, że na coś nasikał. Wiecie, jak to pies, nie? I to jest takie denerwujące, bo on kompletnie nie słucha, jak się na niego krzyknie. Tylko po prostu biegnie, wiecie, prosto z budy biegnie tutaj na oślep, żeby na coś nasikać. Nie jednokrotnie latem mi na doniczkę nasikał. No, wiecie, nawet no na cokolwiek, nie? Wiecie, jak to pies. Także tutaj takie trzy w sumie najważniejsze sprawy, żeby właśnie ten taras zamknąć całkowicie. No, także taki jest plan, po to kupił te właśnie krótkie deski, a jeszcze jedno, tylko nie wiem, teraz nie będzie chyba widać, od środka jakbym weszła, to też by było widać. Tylko nie wiem, czy to teraz będzie robił, czy później latem, już tak wiecie, bo to w sumie nie jest jakoś bardzo dużo roboty. Desek też nie potrzeba, <laughs> pewnie ze dwie dosłownie, żeby tutaj poprzesuwać te wszystkie deski, bo jak tutaj robiliśmy, to wiecie, wszystko drewno było mokre, teraz drewno wyschło i są szparki, może tego teraz tutaj nie widać, ale od strony właśnie od środka jakby się patrzyło, no to widać, jakie są, wiecie, prześwity światła. Takie szparki się porobiło, więc będzie odkręcał deski i wszystkie do siebie dosuwał po prostu. No i tam, wiecie, na końcu wtedy dotnie deskę jedną, czy tam ile tam będzie potrzeba.
No wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Jak poprzesuwa, no to tam wtedy zabraknie, nie? Także trzeba to porobić, bo to też mocno wieje tędy. O, tutaj nawet jakaś para się zrobiła, zobaczcie. To też wszędzie wieje. Także to jeszcze jest do zrobienia, do poprawki. Ale to mówię, to już to tam jest jakaś, wiecie, taka mniejsza robota. Kiedyś tam się za to weźmie, jedna deska czy tam dwie, <laughs> no to już, wiecie, zawsze się tam gdzieś znajdzie. Czy tam z tego może mu zostanie. Zobaczymy. No, tylko ja muszę się spytać o te drzwi, jak one będą, bo ja chciałam wam powiedzieć, ale w sumie wam tak powiedziałam, że nie powiedziałam. A czemu ty sprężarkę wozisz? Czemu? Czemu sprężarkę wozisz w bagażniku? Z czego? A, bo powietrze schodzi z przyczepki. To teraz czego ci schodzi? Bo <laughs> te powietrze, jak już jednego kółka nie ma. Jak...
Tego koła.
A z tego drugiego?
No.
Z tego drugiego ci schodzi? No to jo, to fest. Już się popisał. Z jednego schodzi, drugiego praktycznie nie ma już.
No to okazja do wymiany opony.
Dobra. Jest okazja. Ale chodź tu na chwilę, bo ty musisz wytłumaczyć, jak te drzwiczki będą od tarasu, bo ja w sumie nie do końca wiem. Że one będą się otwierały na środku i na dwie te?
No.
A jedno będzie na stałe zrobione, czy nie?
Nie, można otwierać na skobel taki.
Aha, skobel. No bo właśnie tak rozmawialiśmy o tym, ale mówię, jak ty to zrobisz, tak?
Ja to pewnie ścianę się trochę zrobi, żeby...
A, że mogą się otwierać obie naraz, że na przykład bez rąk można wchodzić, tak? Bo w obie strony będą zawiasy, tak?
No. Jedne tak będą, drugie też, ale drugie będą zablokowane, nie?
A
Na środku.
jedne tak będą, a drugie będą zablokowane, ale można odblokować.
No. No.
Aha, dobra, to już chyba rozumiemy wszyscy. Bo to tak o. Dobra, no to co teraz? Tu masz kupione, to będziesz dzisiaj wymieniał?
Nie muszę koła poszukać.
Ale trzeba poszukać najpierw, no jo. <laughs> Trochę zapasów dla zwierzaków zrobione. Zimno w cholerę, znowu zimny wiatr jest, nie?
Ja ten gościu gadał na tartaku, że ma być niby na tydzień minus 25 stopni.
Tak, tak, też to widziałam. Czy ja widziałam minus 17, ale tutaj mówi Sławek, że na tartaku mówi, że minus 25. Czy tak u nas akurat, no nie wiadomo, ale też widziałam, że takie koło minus 20 ma być, także ojeny, <laughs> ojeny. Taką zimę to dawno nie mieliśmy takiej zimy. Tak jak mówiłam ostatnio, no to wiecie, kiedyś to taka zima to była normalnością, jeszcze dużo gorsza. To ja pamiętam, jak ze szkoły miałam 3 kilometry niecałe do szkoły, to się wtedy jeździło rowerem, bo wtedy autobusy nie jeździły. To rowerem jeździłam i nieraz tak było, że do szkoły pojechałam, a wrócić już nie było jak. To rower trzeba było dosłownie nieść nad zaspami, dosłownie. Rower nieść, żeby samemu w ogóle przez zaspy przejść. No bywało tak. I wiecie, to były normalne zimy wtedy. Teraz to wiecie, jesteśmy odzwyczajeni całkowicie od takiej pogody, od takich zim. Więc taka zima jak jest teraz, no to jest dla wszystkich, można powiedzieć, zaskoczeniem. No bo wiele lat przecież nie było takiej zimy, już nie pamiętam naprawdę kiedy. Pamiętam, że dużo, bardzo dużo śniegu było rok po tym, jak się Justyna urodziła. Bo Justyna się urodziła na początku maja. Chodź, Krecik.
Na początku maja. I właśnie kiedy miała roczek kończyć, to pamiętam, że ta zima bardzo długo się ciągła, prawie do maja właśnie. Ja się już nie mogłam doczekać, kiedy z nią w końcu wyjdę, tak wiecie, normalnie, znaczy wyjdę, nie że wyjdę na dwór, tylko kiedy takie dłuższe pobyty na dworzu będziemy mogli mieć, bo tak to ciągle było zimno po prostu. To pamiętam, że właśnie tej zimy, kiedy Justyna już miała prawie rok, no to pamiętam, że było tak wiele śniegu, ogromnie dużo, że dosłownie w tunelach jeździliśmy. To był 2000, zima 2012-2013. No. Także wtedy ostatnią taką zimę pamiętam, a później to przecież bywało tak, że w ogóle śniegu nawet nie było. Te kółko to wygląda. <laughs> No. Dobra, sobie zaparkuję. Dzisiaj jajka wybierzemy na dwa razy, bo w sumie jest dosyć późno, kiedy są pierwszy raz wybierane, przynajmniej dwa razy dziennie są wybierane, czasami nawet trzy, różnie. A teraz jest dosyć późno, kiedy pierwszy raz będą wybierane, więc jakbym z wami przyszła później, wiecie, po południu całkiem, to by pewnie było z 5 czy 6 jajek. Więc dzisiaj macie dwa razy, także później teraz wam dogram pierwsze wybieranie, a później te parę jajek, które, wiecie, które będą jeszcze całkiem później. Bo ja wiem z doświadczenia, <laughs> że teraz właśnie o tej porze będzie pewnie ze 30 parę już. No to później to co byśmy tam razem wybierali, te 10 jajek czy ileś tam, no to po prostu dlatego dzisiaj dwa razy. Dobra, dwa jajka. Ale bałagan żeście zrobiły z tą kapustą. Przepraszam, przepraszam. Teraz dużo kur tutaj siedzi, no bo to jeszcze jest taka pora, gdzie niosą. 3 jajka. 4. Zielone. Ale to nie jest te malutkie, co ostatnio, to jest zwykłe zielone. 4. Dobra. 6. Ojej, już jakieś zgniecione znowu. 8. Sio, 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 sio. 10. Ktoś tu za mną przyszedł? Czy mi się zdaje? A to Sławek. Jeść daje. Teraz nie wiem, pomyliło mi się chyba. 2, 4, 6, 8, 10. Tu jeszcze widziałam 11. Tu jedno zgniecione. 11. 13. 15. O, tu zgubione. Czyli 16.
19, 21, 23, 25, 25, 26, 27, 30, 32. O, no tam sięgnąć teraz. 32, 34. Widzicie, prawie mówiłam, że prawie 35 koło tego coś będzie. 34, także idę sobie zaraz zapisać, bo zanim przyjdę drugi raz za parę godzin, to ja już zapomnę. Aha, super. Kto mi otworzył i nie zamknął? O, grzeczna kura. Dziękuję, Krecik, nagnałeś się z powrotem. Ty to jesteś gospodarz, co? Pomocnik. No, oczywiście Sławek drzwi nie zamyka nigdy, jak wchodzi. Tylko że on, wiecie, wejdzie, sypie im jedzenie i wychodzi, więc nawet żadna się nie zdąży zorientować, że są otwarte. Tym bardziej, że się interesują jedzeniem, a nie tam drzwiami otwartymi. Więc wiecie, to on ma tutaj w nawyku, że tak powiem. No a ja jak wchodzę jajka wybierać, no to nie wchodzę na sekundę, tylko na trochę dłużej. Dobra, se zapisałam. Bym zapisała, jakbym miała kredę. A kredy brak. Dobra, może się uda zapamiętać. Dalej to jajeczko tu leży. To już chyba wyschło. Ono w ogóle jaka skorupka miękka jest. No. Nie ma nic, same białko. Zaraz psom rzucę, się ucieszą. Chociaż takie malutkie nawet nie poczują. Dobra, będziemy musieli pamiętać 34 jajka. Później przyjdziemy policzyć drugi raz. Muszę kiedyś tą tablicę w końcu uporządkować, bo nie dość, że kurzu pełno. Tutaj aż kolor się ten zmył, bo nie używam tego. Tablicy właściwie też już nie używam. Chociaż czekajcie, bo to jest 42. Najmniej jajek kiedy było. Teraz to ja nie wiem, czy nawet nie było kiedyś mniej. Nawet nie zwróciłam uwagi, że tutaj 42 jest. Właśnie mi białko wyleciało z mojego jajka. Bo je tak trzymałam, pokazywałam wam. O, to jest cała zawartość. A to skorupka, bo myślałam, że kawałek żółtka, to jest skorupka. Zepsułam jajco.
O.
Zepsułam jajco. <laughs> Dobra, mniejsza z tym.
A widzisz?
Jeny chłopie. Same przygody Sławek dzisiaj ma. Normalnie same przygody. Pojechał po te deski i co? Nie miałeś gotówki przy sobie?
No nie, ja tam miałem 60 zł.
Chciałeś kartą płacić? 60 zł gotówki.
A ten i kartą chciałem płacić, ale kartą nie można było, mówił. Nie wiem.
A czemu nie można? W ogóle nie można, czy coś się stało?
Nie wiem. Nie wiem, kiedyś to płaciłem u niego, nie?
No to ty masz przeboje, nie? Że coś tam, nie wiem, albo nie można płacić u niego w ogóle, chociaż nie, chyba niemożliwe, bo to nie jest jednak takie tam ten.
Ale mamy taki...
Większy tartak to jest w sumie, więc to może po prostu mieli awarię jakąś pewnie albo coś.
Wziąłem taki magiczny woreczek.
<laughs> I jeszcze samych drobniaków wybierał.
I tu nazbierałem ile? 115 zł zapłaciłem.
Ile tu nazbierałeś?
To bo mnie 60, no.
Z 50 parę złotych, 60.
To już się kończy zrobić trzeba.
Bo my takie drobniaki zawsze w samochodzie wozimy, bo to u nas dużo za jajka się zbiera tych drobniaków, nie?
No.
I jak się nazbiera dużo, to się właśnie kładzie do woreczka, w samochodzie się wozi. Dwa woreczki były w sumie, nie?
Taki woreczek mam.
Chociaż nie, już chyba jeden, bo ja chyba przesypałam to później.
Jeden.
I się wozi w samochodzie, bo jak się jedzie na przykład na myjnie, czy tam na parkingi, jak do szpitala jeździliśmy do Gabrysia, to tam ciągle za parkingi przecież drobne były potrzebne.
No.
I tak się wozi właśnie zawsze te drobne, jak się za jajka tam sporo uzbiera tych drobniaków. Teraz się znowu uzbierało, trzeba wrzucić.
Ja się to już nie ma, końcówka.
No, ale to nie spodziewaliśmy się, że tak awaryjnie będzie można było korzystać z tego, a tutaj się pan pewnie trochę zdziwi, jak mu coś takimi drobniakami.
No, a pan mi tak gadał. O, widziałem już wór pieniędzy.
A wór pieniędzy, no jo. No jo, ale widzisz, jak gdyby tego nie było, no to byś nie miał jak zapłacić.
To by nie, a teraz...
Byś musiał gdzieś bankomatu szukać a z przyczepką weź szukaj bankomatu jeszcze, tym bardziej, że to tam to ciekawe, gdzie byś, gdzieś tam byś znalazł, ale...
Jo. Nie, on mówi, że do Dino miałem bym podjechać i wypłacić, no.
A, w Dino by wypłacili, może tak, no. No ale to weź się pchaj z tą przyczepką, nie?
Jo.
To już tak naprawdę chyba z buta lepiej polecieć na szybko.
No kawałek tam jest do tego.
No kawałek jest, ale weź to z przyczepką nie tak łatwo miejsce znaleźć w magicznym worku.
No ale mówię, jeszcze zobaczę w tym, na magicznym worku.
To trzeba magiczny worek uzupełnić, wychodzi na to. A, awaryjnie się przydał, a teraz jak gdzieś będziemy jechać, czy na przykład autostradą też jeździliśmy dużo, to też się przecież płaciło drobniakami.
Awaryjnie się przyda.
Teraz sobie zrobiliśmy tą aplikację, że samo nam się otwiera, jak jedziemy, takie teraz się wozimy, nie? <laughs> Że przed nami się bramki same otwierają. <laughs> Nie, no żart wiadomo, ale no o to chodzi, że wiecie, żeby już za każdym razem nie płacić, jak się jeździło do Gabrysia tyle czasu do szpitala. No, dobra, a jeszcze tak przy okazji patrzę, że wszystkie dekoracje w domu świąteczne ściągnęłam, a tego jak zwykle nie. Zawsze o tym zapominam, zawsze na końcu. A ja tu się zawsze męczyłam, mopa sobie pożyczałam, tym trzonkiem ściągałam, a on tutaj się trochę wyciągnął i już sobie ściągnął.
Chcesz pucharek? Chcesz pucharek taki? Taką odznakę.
Aha, to będę wiedziała, że cię angażować. Jojo, założysz, sięgniesz. A ja tu się męczyłam, mówię, żeby drabin nie nosić, to se na trzonek i kurde się bałam, że mi spadnie i się potłucze. Dobra, nieważne, ważne, że jest. No to podejście do jajców numer 2. Jak dobrze pamiętam, to 34 mieliśmy, chyba że znowu źle, to mnie poprawcie, bo ja często się mylę. Byłam na spacerku chwilę, ale jak zimno. Normalnie taki wiatr. Także tylko chwilę dzisiaj. Dobra, ile? 34? 36? Chyba Sławek mi tutaj nie wyciągał żadnego jajka. Bo jakby wyciągał, to się pomyli, ale chyba nie, bo wiedział, że nagrywam to. To nie wyciąga wtedy. No. Aż mi ten zdrętwiały usta, faflunie trochę. 34, 36 było, 37.
40. Znowu te ciemnozielone. Codziennie teraz jest 40. Tu nie ma. O! Coś jest? Nie ma. Pogrzebane, ale nie ma. 40, 41. Nie pokazywałam wam, bo musiałam się wygiąć. Jakoś mi tak odsunęła się kamera na bok. O! Dzisiaj chyba sporo będzie. Znaczy sporo. Więcej niż ostatnio, może tak. Ała! 42. 43. 45. 48. Tu myślałam, że więcej. Dobra, jest ok. 48. I teraz o, ostatnio miałam wam pokazać porównanie tego jajka od młodej kurki, które jest pierwsze, takie jedno z pierwszych, nie pierwsze, no bo nie jest pierwsze, tylko jedno z pierwszych. Jak się różni kolorem, ale w sumie nie wiem, czy będziecie widzieć, chyba nie będziecie widzieć. Tu się wydaje takie same. I to jest, a to jest jajko od, też zielone, tylko już po prostu takie, wiecie, nie początkowe, tylko późniejsze. Że jest sporo jaśniejsze, ale nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Czekajcie, może tak? O, teraz trochę lepiej widać. I o ile jest ciemniejsze te pierwsze, znaczy jedno z pierwszych, a te takie, co już znosi długo. I dlatego poznajemy po tym właśnie, że jakaś, wiecie, któraś znowu zaczęła się nieść, że właśnie zielone jajka. Ciut, ciut mniejsze jest, ale już teraz w sumie prawie, prawie równe, już było mniejsze. Teraz jak takie będzie wielkości tego, to już będzie tego samego koloru, że takie mniejsze mają jakby, wiecie, więcej pigmentu czy coś, ja nie wiem. Ale w każdym razie po tym widzimy, że to już jest jakieś od jakiejś młodej kurki, nowo zniesione, co zaczyna się nieść w ten sposób. O, dobra, idę do domu, bo zmarzłam. Tyle na dzisiaj, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć.